Cześć, witajcie w rozpoczęciu serii z Minecrafta. Mam zamiar prowadzić taką sobie serię po no najwięcej 9 minut. Niestety, bo więcej nie mogę, bo nie mam takiej dobrej tej nagrywarki, ale zaczynajmy. Stworzymy sobie nowy świat. Dobra, new world, new world. Niech będzie new world. I mam zamiar prowadzić, no, dużo, dużo, dużo rzeczy mam zamiar zrobić, kilkadziesiąt odcinków po 9 minut. No, włączaj się, że jestem rasistą, ale po prostu lubię mówić. Tylko pewnie mam włączony tapet, wolę być normal, bo ostatnio pykał to mój kolega, który jest lamusem nie minecraftowym. Ja tu zacznę od zera. Owce terrorystki. Owcajga. To zbijamy drowinków. Nie dostaję. Dajcie mi jeszcze moje jedno drewno. Ja je zrąbałem, więc należy mi się. No, da. Da. To jest bardzo dużo modów. Więc mam zamiar wszystkie zrobić od zera. Mam domek w innych wymiarach. Jak nie będzie mi starczyło, to mam jednego dirta, więc mogę się podsadzić. Yeah. Jemy drewno. Tutaj zbijemy. Dobra. Tutaj mamy tyle drewienka, więc sorry, że skina nie ma, ale następnym razem będę mieć, jeżeli się wyrobię. Jeżeli morze jest szerokie i głębokie. Dodatek słone. Dobra, zrobimy sobie tyle patyczków. Tutaj strzelimy kilofiankę. Manianiankę. Kilofiankę. Yeah. Kilofiankę, manianiankę. Mamy skok do wody. A wypierdolę. Wypierdalaj. Dupie. Zbijemy sobie węgla, węgla. Jakiego węgla? Czy jakiego węgla ja się pytam? Jakiego węgla ja się pytam? Jakiego węgla? Chyba kobla. Bardzo mądre z mojej strony. Mam tutaj takie szmatahaka.
Tutaj, dobra, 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 dobra. O, widzę kolejną osraną przez ptaka owcę. Więc mamy zamiar tutaj mieć taką pierwszą bazę. Ohoho, tutaj będzie rybki łowić. Bazę jest na pół kropki. Jak będziemy grali w inne gry, no będę mówił jakie. Ja prowadził różne tematy o grach, o wojnach, o wojnie, o pokoju, o obronie, o wszystkim. Teraz będzie super i tego właśnie w Minecrafcie nie lubię. Paranormal. Dobra, strzeliłem tutaj to. Dobra. Odwrócę piecyka strzela. Przynajmniej na mieczy długo. Żeby mógł tam spalić te pierdółkowate. Mam nadzieję. Dobra. Zarąbać trochę tych owieczek. Na werko! Taki. O, dla Boga. Szybko owco dawaj wełnę. A lepiej w wodzie. No i bezpiecznie. No ale jak szkielet się pojawi, to ja tak zrobię. Czy tam jest węgiel? Tak, to węgiel. Tam leciała strzała. Mi się to nie podoba. To bardzo mi się to nie podoba. Piramidy, piramidy, piramidy. Bo będziemy mieli takie ładne spunktowane owca. Ja. Dobra. Przestawiam crafting table. Jak mi coś zabije, to nie będą miał problemów. Mamy łóżeczko, ja. Byłby teraz jedzonko zdobyć. Owcego, co mogę powiedzieć, prawidłowo owcego. No ja nie chcę. Na jednym świecie mam pełno owiec, na drugim nie mam w ogóle. Uwierzcie mi, że na jednym świecie... Enderman. Enderman! Chuj w dupę wypierdalaj, chuj, to na kurwa, kurwa. No nie ma, kurwa, no. No kurwa, nie ma. No na bagna. Nie, ja chcę żarcie. Żarcie mi dawać. A bez żarcia nie przetrwam. Będę sprintował, nie będę mógł uciekać przed zombami. A jak wiem, to tym bardziej mi to chodzi. Czy jestem mądry? Chyba nie.
O! Ale jakbym nie zgrzeszył za świnkę jedną. Zgrzeszyłbym. Tam sobie chodź poskaczę. P, I, R. A Piri, no. Nie chcę się jest. No, jest wieczór, więc nie myślę zbyt logicznie. Mam zamiar, że no taki uroczy domek będziemy mieli. Nie w górze. Nie, nie będzie technika lamusowa. Nie, nie będzie taka technika na lamę. Będzie technika na domek. Taki dość rozbudowany w górach. Pewnie dużo mostów będzie pomiędzy tymi takimi pokojami. Jak to będę miał, to się zesram. Pierwszy raz widzę kanion. O, właśnie o to mi coś takiego chodziło, że taki kanion zawsze widzę z rzeką, a teraz no tak. What? Dlaczego nie ma rzeki? Jest! Jest krówka! Czy to jest sen, czy to jest krówka? Nie, to jest jedna biedna świnka. Na styk z kilką, na ten... Bardzo dużo samych owiec jest. Oż ty gnojku. Sorry świnki, moja gwardia świńska będzie urażona, ale muszę przeżyć. To survival właśnie jest, ziom. A tu Żydzie. Sorry, że tak mówię o tych Żydach. Po prostu tak mówię. Bo Żyd. Bo jest chytry. Bo jest surowy. Do czego to doszło? Na surowe jem, nie? Za chwilę kończymy. O, Lion King. Dom Lion Kinga. Jeżeli ktoś wie, jakiej paczce gram, ale chyba już to powiedziałem. Nie wiem, powtarzam. To spojrzcie. Ci ciemno jest głupią można. Będę mógł się sam osłonić? Będę mógł. Obuduję to craftingiem. I co? Tak kończymy ten odcinek z przygody z Minecrafta. Tak ten odcinek się kończy. Żegnajcie i cześć. Do zobaczenia w następnym razie.